Dialogi, które organizujemy jako Fundacja Nowej Wspólnoty, służą temu, aby budować wspólnotę w Polsce. Dialog jest okazją do spotkania ludzi o różnych poglądach, ale nie chodzi o to, aby pokazać, które poglądy są prawdziwe, aby kogoś do czegoś przekonać, tylko aby słuchać siebie nawzajem i uszanować to, co jest różne i aby dzielić się też osobistymi doświadczeniami.
Dialog mi się kojarzy z rozmową, z otwartością, z chęcią poznania zdania innego człowieka.
Oczekuję, że nie będziemy się zawsze zgadzać, ale że mimo to atmosfera pozostanie dobra i będziemy się cały czas szanować.
Na ostatnim dialogu udało nam się stworzyć taką atmosferę, w której faktycznie uczestnicy dzielili się własnymi doświadczeniami, własnymi refleksjami. Pytanie, które zadaliśmy sobie podczas tego spotkania, brzmiało, czy media wpływają na to, jak postrzegam rzeczywistość.
Pierwsze skojarzenie to kłótnia, niestety. Nawet nie wiem czemu, od razu pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, to po prostu porażka dialogu. Ale też nadzieja, że może być inaczej.
W tym momencie, gdy jeden z osób pokazało, że troszkę ma inny zupełnie światopogląd, sposób patrzenia na spraw niż inna grupa. I to było jakby cały przełomowe dla tego całego spotkania.
Taka spokojna, że to poirytowanie, które na początku mi towarzyszyło, zamieniło się w taki spokój i chęć słuchania.
A co najfajniejsze było, że personalnie się nie ocenialiśmy. Można było powiedzieć coś, co wiadomo, że się różni poglądowo, że się różni od innych osób, ale miałem takie poczucie, że nie zostanę oceniony.
Czasami jest trudno po prostu rozmawiać z ludźmi i fajnie wiedzieć, że się da.